Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza i zapraszam was do Stumble Guys. A nie, nie, nie wierzę, nie wierzę. Nienawidzę go, ja chcę mu obić twarz. Znaleźliśmy to, bo siedzieliśmy z Moronem, cześć Moron.
Cześć.
I Bratkiem, cześć Brateg.
Siemanko, witam.
Siedzieliśmy, nie mogliśmy znaleźć gry po losing streaku w Overwatchu. Zagraliśmy jedną grę i Moron powiedział, jak nie nagrasz, to cię wydziedziczę.
Rozdziewicze. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
I tylko słyszałem:
Kamu...
Zjebałem.
Nie, nie też. O fuck.
jesteście gorsi od najlepszego gracza.
Ała, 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 ała.
Cześć, O nie!
Wiecie jak się robi ten dodge, ten dive taki?
Ta, dwa razy spacja.
No drugi raz klikasz spację. Ej, nie wierzę, że ja znowu przegram.
No. Nie, jeszcze masz czas, jeszcze masz czas, jeszcze masz czas.
<laughs> Ja muszę was poobserwować. Dobra, widzę Bratka, który na pewno przejdzie.
Jest, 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 jest.
Gdzie on jest? Gdzie jest mamornik? Dawaj mi mamornika.
Dobra.
Chuje moje dzikie węże, ja już przeszedłem.
Co? Serio?
A, przeszedł, dobra, nie znalazłem go.
A wy się tutaj ślizgacie? Nie.
Ła, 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 ale to jest śliskie, ale to jest...
Nie.
Nie!
Dobra, uratowałem się.
Łej, łej, ała.
Nie!
Ej, dobra.
<laughs>
No nie.
Dawajcie panowie, wierzę w was.
No nie.
Wierzę, że wam się uda.
No nie, no ale gówno.
Panowie, dajecie radę?
No nie, nie dajemy rady, nie dajemy rady właśnie.
Dałem radę. Siema.
Patrz teraz, patrz teraz.
Czemu ty masz taki fajny skin i jesteś cały czerwony?
Jestem, przechodzisz. Jestem cały różowy.
A, wybacz moją ignorancję. O nie, Stumble Guy 7529, tak mi przykro.
Dobra, kogo obserwujemy?
Co on robi?
Ej, to jest bot jakiś. Ej, może... Oj. Ej, może... Nieważne.
Co?
Nie spadnij.
O co w tym chodzi?
Nie spadnij.
Nie spadnij. Nie, masz nie spadnij. Moron.
Oj, no to może być z tym problem.
A, dobra, wiem, to takie do przeżywania. Okej. Się przynajmniej nie ślizgasz, a tak.
Aha.
A to na spokojnie.
A i to jest niekończące się?
Tak. No, czekasz, aż ludzie spadną chyba, nie?
Chyba tak.
I to jest trudne? O nie! Spadłem. <laughs> Odpadło 6 na 7, czyli jeszcze jedna osoba. Oj, Moron.
Nie, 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 nie!
<laughs> Oj, on chyba nie dał rady, wiecie.
To ja byłem tą jedną osobą. To ja byłem tą jedną osobą.
Wygrał kto?
Esa.
Brateg.
A i naprawdę? To tak w 3 rundy można rozwiązać? To ile my razy będziemy grać? Dobra, to Brateg ma jeden punkt.
Nie wiem.
Gramy do pierwszego, który zbierze 3 wygrane. O
Nie
Don't fall off.
nie.
spadnij.
O nie, nie.
Don't fall off.
Przecież my się nazywamy Stumble Guys. Na pewno spadniemy. O kurwa.
O kurwa.
Don't stumble.
O, o.
Trzeba górą, chłopaki.
Trzeba górą.
Nie kłamał, nie kłamał, nie kłamał. Skurczebek nie kłamał.
Twoją dziurą.
Co to są za skiny złote?
Ty, odpadło już 7 osób. Jak oni spadli?
Tu, to są skiny Mr. Beatsa.
Beats, Mr. Beats?
Beasta.
<laughs> Mr.
A bo
Zobacz, co ma napisane.
Beats.
Mr. Beats ten, tą grę reklamował, wiesz?
Naprawdę?
Tak?
No, Mr. Beats reklamował.
Mr. Beats?
Mr. Beats.
Mr. B?
Oj.
O kurwa. Przechodzę.
Przechodzę! A prawie umarłem.
Dobra, gdzie idą wszyscy? O, idziemy na tu lewo, dobra.
O, dobra, ekipa.
O.
Au, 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 au.
Nie, nie wierzę, ja spadłem, ja spadłem, ja spadłem.
Jest! Ja przeżyłem, przeżyłem! Pam, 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 pam. Nie wiem czemu, ale Subway Surfers mi się cały czas kojarzy. O Jezu, ale bym spadł.
Czy ja jestem pierwszy?
Jest pierwsza.
Nie, nie jesteś.
Nie.
Au. O nie, teraz będziesz pierwszy.
Jestem pierwszy, w chuj ci w dupę Łezowski.
Kurde! W ostatniej chwili.
<laughs> Następnie, o, to jest ostatnie.
Ten jest trzeci.
Chłopaki, o kurde, to jest to.
Tak. O nie, to jest jedna z tych.
O kurwa, prawie spadłem.
Ej, podnoś się, kurwa! Podnoś się, co ty robisz?
<laughs>
Kozowski, trolujesz. Trolujesz mnie.
Co troluję, kurwa? Nic nie troluję, tam łatwo z wami. Czy ktoś jest jeszcze nad nami?
Na krańcach trzeba być.
Ja jestem na samej górze jeszcze.
O nie! O nie! O nie, jest źle! O nie, o nie, jest tragicznie wręcz, jestem na samym dole. Łatwo z wami.
Ja jestem cały czas na samej górze prawie.
Skończą ci się te klocki.
No właśnie mi się kończą, jest niedobrze. Nie, spadłem! Ja spadłem! Jestem na samym dole.
Nie spadnij, nie spadnij.
Ale ja się udupiłem, a jeszcze nie. Ale jest blisko.
No i spadnę.
O nie!
Odpadłem, odpadłem.
Przeszedłem! Przeszedłem!
Nie, nie wierzę, że Moron wygrał. Nie wierzę!
Yes!
Nie wierzę, ale gówno gra, ale gówno gra, a ja tu o życie walczyłem.
Yes! <laughs> Yes! To jest moja gra.
Dobra, Moron, idę do ciebie. Sabotuję cię po prostu.
Spadaj, nie będziesz mnie sabotował.
Będę. To.
Przechodzisz, easy. Ja ci dam sabotaż.
Ja nie spadłem nawet z dolnego. O nie!
O kurde, kulki.
No puść mnie! Jakiś ciebie jest.
Dobra, jestem z wami.
Oj!
Poczekać na was?
Oj, oj, ale nie essa, widzowie.
Au.
Oj, au, ej, nie, nie,
Oglądam cię, oglądam cię. Dobra, to już koniec.
<laughs> Tak.
ja odpadnę, nie, jestem tak <laughs> blisko, nie!
O kurde, dobra, ścigamy się, bratku. Kto pierwszy?
A ja też chcę na tej mapie grać.
Ej, czemu ja jestem z tyłu? Co to ma być?
Bo jesteś gorszy, rozumiesz? Masz skin kobiety. Ej, ale Brateg to jest w ogóle pro player. Nieważne. Pamiętaj, że tylko pierwsze miejsce przechodzi, więc...
O kurwa. Aha.
Ej, what the fuck?
<laughs> Aha! Tu się lawa podnosi i opada.
Ej, no nie, bo ten gość jest przed nami.
No to chuj.
No, on chyba to wygra. O Jezu, to POV zwycięzcy jest naprawdę. Oj, oddaję. Nieważne, spalił się.
Twoi koledzy się starają.
Gonię go.
No, widzę właśnie. Moron, bądź pierwsza, ale uważaj, bo się lawa podnosi.
Kurwa.
No nie!
Moron, co ty zrobiłeś?
Moron nie może wygrać. Moron nie może wygrać. Nie, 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 absolutnie.
Uważaj, podnosi się lawa, nie skacz teraz.
No Jezu, tam też się podnosi. Nie, nie da się tego przejść, to jest niemożliwe.
Dobra, Moron to przechodzi już właśnie. Easy. Chyba że się wykrzaczy teraz na samym końcu. Oj, Moron, wykrzacz się. O proszę, ale to będzie śmieszne. O Jezu, jakie to będzie zabawne. O Jezu.
Dla kontentu, dawaj.
Dla kontentu, for content. O, ale nudny, ale nudny. Dobra, to ma...
Mamornik wygrywa dwie pod rząd, dwie pod rząd, chłopaki.
To nic nie znaczy. O kurde, to wydaje się trudne. O Jezu!
Nie, co ty gadasz.
Spadł.
Nie spadłem, nie spadłem. Na razie turbo łatwiowskie.
Na razie stoimy w jednym miejscu, panowie.
Ej, powtarzają się.
Na razie...
O kurwa.
Nie, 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 nie!
Nie!
Spadłem, spadłem, odpadłem.
Nie.
Bratku, nie! Ej, czy to jest gra, w którą Weza wygra?
Tak.
Jezu!
Weza, Weza.
O nie! O nie!
Nie! Nie! Nie wiem, ale on to wiedział, ja tego nie wiedziałem. Ale zaliczamy, że ja wygrałem z naszej trójki, tak?
Dobra, tak.
Nie, nie.
No tak.
Dobra, niech będzie.
Ale świnia! Ale świnia! Zobaczmy, kto wygra zwycięstwo, no. Zobaczmy.
O, wyścig następny.
Co? O nie.
Co?
To wygląda na trudne. I tylko jeden może przejść. No nie.
Tak.
Pędzimy.
Lecimy. Moron jak zwykle ma szczęście.
<laughs>
No. To jest farciarz.
Nie, Łezowski.
Ale farciarz! Ale on ma farta!
Dobra, rozjebie go ta kula, mówię ci.
Nie, Łezowski nie, Łezowski nie. O nie.
A, nie! Nie! On to wygra, nie wierzę!
Byłem za wami.
Nie wierzę! Nie wierzę! Nienawidzę go! Ja chcę mu obić twarz. Ja chcę tą różową mordę obić właśnie teraz.
No co chłopaki, 3 wygrane miały być, co nie? Czy gramy do 5?
Dobra, więc teraz gramy o Króla Królów. Prawdziwy zwycięzca. Przegrany, czyli ten, który będzie kompletnie ostatni, na końcu tego filmu musi zjeść pół cytryny. O, wprawdzie cofamy się do...
Ej, nie, bo ja muszę kupić sobie cytrynę, nie mogę przegrać.
Dobra, czyli prawdziwy przegrany je pół cytryny na kamerze. Na końcu tego odcinka.
Kiedyś.
Down, down, down. Ła, co to jest, kurwa, za jakiś młotek? Czuję, że mnie wszystko tu bije.
Nie no, woda, to jest z napełnianiem wody.
Fuck, spadłem.
Najgorzej.
I tu się umiera?
No i kurwa!
Trzeba na kraba.
Weza!
A tu trzeba...
No
Uhu.
nie trzeba na kraba właśnie. Nie wiem, co tu kurwa trzeba zrobić.
Ej, no jest źle.
Jest zajebiście.
No ty kurwa, ty! No halo, co jest z tą grą nie tak?
Co jest? Nie potrafię tego przejść. Ja mam the struggle is kurwa real tutaj.
Nie, nie, nie idźcie na kraba. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu po prostu. Nie na kraba.
No nie!
Zdążycie, zdążycie i musisz... No. Od razu jak spadnie woda.
<laughs>
Od razu jak spadnie woda. Od razu jak spadnie woda.
No nie mogę, nie wierzę, nie wierzę.
Szybko. No nie! No nie.
<laughs> Tamta gra się w ogóle nie liczyła. Brateg przecież jest zagrożony. Jako potencjalny zjadacz cytryny.
Mhm.
Aha.
Co tam, kolego?
Bo to da się wybić tak fajnie.
Zjebałem.
Ała. Ała. Ale... Ała, no przestań! Ale ta gra to gówno. Ała! Ja mam problem.
Co?
Guys, mamy problem. Chyba całe nasze dobre szczęście uciekło w tej grze.
Jak to?
Dosłownie uciekło. Aha.
A, chłopaki.
O, cześć bratku. O, jest, Brateg był pierwszy.
Fajnie.
Czyżby cytryna czekała?
Nie, co ty.
<laughs>
Nie, na lewo, bo oni czekają, nie wiem na co.
Nie, no ja wiem, ja nie jestem botem. Dobra, tu jest łatwo już.
O, on to robi.
Dobra, dobra, dobra.
Ale parkury.
<laughs> Jeszcze jak czeka. Ej, bo nie zdążysz, albo się...
Uhuj! <laughs> Pa, on wszystko zrobi, żeby być kurwa jeden krok przede mną.
Oła.
<laughs> No wbiegną po prostu, no. The best man is me.
Nie, chłopaki.
The best man is me. O nie, Moron mnie goni.
<laughs>
A ja za wami, a ja za wami. O Jezu, przeskoczyłem tę rękę. Nie wierzę. Da się przeskoczyć, jak próbuję.
Jak on to przeskoczył?
Lepszy! Ktoś jest lepszy!
O!
No nie, jak on to zrobił?
<laughs>
Dobra, nasza trójca tutaj wygrała, jak GG.
Tak, ale nie zapominajmy, kto był ostatni z tej trójce.
Nie spadnij.
O nie. Dobra, ale ostatnio ja to wygrałem, więc...
Teraz full skupienie. Ej, no nie, nie mogę się ruszyć. O, dobra już.
Aha. Aha, no, dobra, łatwo.
Dobra.
Ała, nie popychać mnie.
The stakes are real. Steki są prawdziwe.
Śmieciu.
Nie! Nie!
No to już wiemy!
Idziesz po cytrynę, kurwa.
Odpowiedź została podana.
Nie wierzę, nie wierzę, nie, kurwa, nie ma szans.
Ja.
Nie.
A taki był cwany. Taki był... Oj, oj. Oj.
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Nie.
Musisz to wygrać. Pamiętaj.
Co? Nie muszę tego wygrać.
To nie jest tak, że ty też przegrasz.
Czemu?
Musisz wygrać.
Przegrałem jako ostatni. Czy to wiesz, co to znaczy?
Ale nie, nie, bo kurde, spadniesz sobie jako ten.
Oj! Oj! Oj!
No i patrz, nie wygrałeś.
Ale ty zamknij mordę lepiej, dobra? Ja jestem zwycięzcą.
Jak dla mnie, ja widzę Stumble Guys 7269.
Ej, czy to był bot? Nie mów mi, że to był bot.
Tak, to był bot.
To nie był bot, to nie mógł być bot.
Przegrałeś z botem. Przegrałeś z botem, stary.
A ty odpadłeś jako pierwszy. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. To był odcinek z Moronem i Bratkiem. Nagrywamy to o 4 rano. Mam pod siebie.
Tu mamy piękną cytrynę. Tu, bratku, ci robię, widzisz? Wow, cytryna. Wow. Szutek. Witam. Zapraszam na konsumpcję cytryny. Miało być pół, więc tniemy na pół i na 1/4. Więc mamy pięknie pociętą cytrynę. A więc mamy cytrynę. No. Jeszcze pół.